Ciao, witajcie w kolejnej części przygód Max, a więc w grze Life is Strange. I jesteśmy aktualnie na złomowisku, szukamy butelek dla Chloe, która chce tutaj zorganizować strzelnicę. Także trzy butelki już mamy i idziemy szukać dalej.
I'm sure there's a bonfire spot where people party around here.
Ognisko gdzieś tutaj ma być, Max nam podpowiada. Może przy ognisku coś się znajdzie. Piłkę już chyba oglądaliśmy. Tu coś jest? Raczej nie. To się stąd wracamy. Max troszkę szybciej. Łuski też już widzieliśmy, jeśli dobrze pamiętam. Strzykawki również. Ym, dobra, chodźmy tędy. Gdzie była Chloe tak w ogóle? Gdzieś w tej okolicy. Co się stało z Chloe? Tu jest Chloe. Chloe, trzy butelki ci nie wystarczą?
<laughs> That's my Chloe. I have to find dirty-ass bottles while you chill?
O, można porozmawiać.
Not fair.
I have to prep the range, crybaby, and I've been tripping hard about where you got this rewind power.
From God or the gods. So bow.
I can make the world bow.
Max.
Are you ready for that?
Hmm. No dobra, jesteśmy gotowi.
Oh yes. Once I figure out exactly how my power works. A god must doth know these things.
Amen. And while you build an empire, I'm there to keep you on the path of badassness and fun.
Spin, rinse, and repeat. I'm just altering time and space. Oh yeah, and history. No biggie.
You already altered history by saving my life, smartass. Let's see what else you can do.
Mhm. No dobra. Chloe jest bardzo podekscytowana mocami Max. E, dobra, to szukamy dalej. Może tutaj coś znajdziemy? Butelki, tego typu rzeczy. U, co tutaj jest? Mamy jakieś pomieszczenie. Mm. Chyba Chloe tutaj przesiadywała. Na to wygląda. Tu coś jest. Co to jest? Ulotka? Okej.
They would have gone all the way to Los Angeles for a rave. Looks fun.
Okay. Psychodeliczna apokalipsa. Okej, tylko dorośli. No spoko. E, graffiti na ścianie.
I don't want to intrude, but I was here.
<laughs> Chloe tutaj była, Rachel tutaj była. No to Max też tutaj była.
Now we're officially a trio. We just have to find Rachel.
Okej, to będzie miało swoje konsekwencje oczywiście. E, kolejna ulotka.
So Rachel did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared.
Mhm. Czyli zaginięcie Rachel, jak się można domyślać, ma coś wspólnego z klubem Vortex, o którym już tyle słyszeliśmy. Papier.
I want to die. <sighs> Jeez. Who wrote this?
Mm. Chloe, Rachel, czy może ktoś inny? Mamy butelkę. Czwartą.
Oh, there you are, little bottle. Trying to play hide and seek.
Mhm. Zabieramy butelkę. Czwarta jest butelka.
One more bottle to go.
Kolejne graffiti. Mhm.
Ouch.
Nie skomentuję. E, mamy wiadomość od Kate. Wiadomość od Kate. Mm-hmm. To już widzi... Nie, tego nie było. Max, dzięki za twoją radę, żebym poszła na policję i powiedziała wszystkim, wszystko o Nathanie. Doceniam, że mnie wspierasz, podtrzymuje mnie to na duchu. Jestem po twojej stronie, tylko nie mów o mnie za dużo, już i tak mam kłopoty. Wybacz, że ci zawracałam głowę rano, chyba byłaś zbyt zajęta, żeby odebrać. Byłam na skraju załamania i potrzebowałam towarzystwa. Dzwonek, muszę iść. No okej. Kate załamana. Myśmy nie odebrali telefonu od Kate. Płyta.
Rachel songs. I wonder if Chloe would ever make me a mixtape.
Mhm, piosenki Rachel. Czyli to jest e, powiedzmy takie sanktuarium dwóch przyjaciółek, e, Rachel i Chloe. Trafiliśmy do jej kryjówki, do ich kryjówki. Pudełko z kosmetykami. Spójrz.
I can't see Chloe playing with makeup.
Mhm. E, tu mi się coś jeszcze świeciło. Zdjęcia.
They really were besties. That could have been me instead of Rachel.
No, życie potoczyło się inaczej. No cóż, bywa i tak czasami. Bransoletka.
That kinda hurts.
Porwane bransoletki, zniszczone. Mamy tutaj coś jeszcze? Mhm, jakieś kolejne, jeszcze inne rysunki. Jeszcze raz się tutaj rozejrzę, czy czegoś nie pominąłem. To widzieliśmy. Graffiti.
Płyta była, kosmetyki, zdjęcia. Mhm, tutaj coś mamy. Papierowa kulka.
Now, what's up with this weird secret relationship? Sounds like Rachel was confused about it, maybe even ashamed. I wish she named names. I, I better not show this to Chloe or she will be seriously hurt.
Mhm, to był list do Chloe. E, możesz się domyślić, jak bardzo mi zależy, żebyś przeczytała ten list po moim wysiłku, żeby ci go dostarczyć. Może po prostu chcę, żebyś go znalazła, kiedy mnie nie będzie, żebyśmy nie musieli o tym rozmawiać, a nie chcę, żebyś mnie znienawidziła. Od czego zacząć? Spotkałam ostatnio kogoś, kto jest inny od tych wszystkich wszawych snobów z klubu Vortex. Wiem, że dostaniesz zapaści, kiedy ci powiem, że jest ohydny, ale przysięgam ci, że jest mądry i oryginalny, trochę przerażający, ale nie w stylu brutala. Po prostu wiele w życiu przeszedł. Tak, mam drobną obsesję. Nie będę cię obwiniać, jak, obwiniać, jak zwariujesz. Może wiesz, wiem, że masz rację i to będzie mój sekret. Chciałabym się tym podzielić, ale wiem, wiem, że prześwidrowałabyś mnie wzrokiem i wypytywała o każdy szczegół, nawet gdybyś wiedziała, co robiliśmy ostatniej nocy. No okej, czyli Rachel kogoś poznała. Ciekawa informacja. Czy to ma jakiś związek z zaginięciem Rachel? Być może tak. Huh. Welcome to hell. Mm, coś jeszcze chyba nie, ale parę informacji o zaginio- zaginionej Rachel się dowiedzieliśmy. No dobrze. Cztery butelki są. Brakuje nam ostatniej. Może z tej strony tutaj coś znajdziemy?
Thanks for the tip.
Mhm. Kolejne graffiti tam było. Tutaj coś jest. U, tu jest ognisko, o którym wspominała Max. I butelka. O, ognisko, spójrz.
I'm sure this is a popular party pit.
Ognisko na złomowisku? Hmm. Może być ciekawie. Butelka. Ostatnia.
Oh yes, we can use this one for a target.
Zabieraj. Mamy pięć butelek.
Voila. Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe.
Okej. To wychodzimy stąd. Ups. I nas przygwoździło.
I better rewind right now.
Tak, cofamy czas. Do tego momentu. No, wystarczy. Guzik mi się zaciął. Co się stało?
Dobra, wychodzimy stąd. I możemy już zmierzać w stronę Chloe. Chyba że coś ciekawego jeszcze po drodze znajdziemy, interesującego. Hmm. Stara, stara lalka. Tego nie widzieliśmy.
Oh, poor thing. They left you here all alone.
Nadpalona. Tak się wydaje. Hmm, tu coś mamy jeszcze? Chyba nie. Nie wiem, czy tutaj mamy możliwość zrobienia jakiegoś zdjęcia, czy coś w tym stylu. Strzykawki były. Spróbuję się tak na szybko jeszcze przebiec tutaj po tym mm, rejonie. Chociaż nie wiem, czy coś tutaj jeszcze znajdziemy dodatkowego. Nie za bardzo odnajduję się tutaj na tym złomowisku. Tutaj byliśmy, to widzieliśmy. Autobus szkolny. Uuu.
It's hard to believe that was once on the road, filled with dozens of students.
Możemy zrobić zdjęcie. Świetnie. Stary szkolny autobus na złomowisku. Mhm. Mamy zdjęcie numer cztery. Jeszcze sześć zdjęć. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć wszystkie miejsca do zrobienia zdjęć. Raczej wątpię. Może przy kolejnym podejściu do gry. Tam się coś świeciło, czy ten autobus szkolny przed chwileczką? Czy już mam omamy wzrokowe? Łódź. Dobra. To chyba wszystko. Max, nie blokuj się na tym złomie. Stary aparat widzieliśmy. E, pralkę oglądaliśmy. Wiewiórka gdzieś tutaj biega. Tu coś było. Tutaj Max chyba nie będzie chciała iść.
That looks exactly like the same doe from my tornado vision.
E, tak, tą łanię już widzieliśmy ostatnim razem. I ona biegła tutaj w tą stronę.
That doe is the perfect photo op.
E, tak, ja już tutaj zdjęcie robiłem ostatnio, no aczkolwiek przechodzę ten fragment znowu drugi raz. Mm, więc dlatego to się ponownie tutaj pojawiło. Ale żeby to było tutaj zapisane w postępie gry, więc to zdjęcie tutaj ponownie zrobiłem. I tutaj coś było do oglądania, coś chyba tutaj było, jeśli pamiętam. Żeby to nam się zapisało. Kawałek koszulki to oglądaliśmy, tak?
This was an old school punk shirt.
Tak. To już było. Mm, może coś tutaj jeszcze się znajdzie. Mm, tutaj coś ciekawego.
Mm, raczej nie widzę nic interesującego. Tutaj. Niewidzialna ściana. Tutaj też. No dobrze, to myślę, że pora wracać do Chloe. Wrak samochodu, tylko możemy chyba spojrzeć na niego, zgadza się. No to wydaje mi się, że zwiedziliśmy już tutaj chyba wszystko. Tędy Max nie chciała przychodzić. E, tu byliśmy. Ognisko, zgadza się. To przejdźmy tędy. Tam dalej chyba też nie przejdziemy.
Nope, I don't want to go there.
Mhm. Dobra, idziemy do Chloe. Szkoda czasu marnować. Gdzie była Chloe? Tutaj jest Chloe. Masz pięć butelek.
Thanks, Max.
I co teraz? Żeby to się źle nie skończyło.
Wait, one more for the road.
You're serious about this.
We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet. Max, you have to help me aim. Show me the way, Max.
Mm.
I need to see you shoot first.
Co ja mam tutaj zrobić? Co ja mam tutaj zrobić? Czy ktoś mi może powiedzieć? No okej, muszę cofnąć czas. To rozumiem.
Show me the way, Max.
Aha, na takiej zasadzie. E, czyli prawo.
Aim a bit to the right.
Sir, yes, sir.
Okej.
Oh, yes! Did you see that shit, Max?
Duh.
That was so fucking cool! Now for the second bottle. Now, Max, where do I aim?
You're on target. Pull the trigger.
Okay. E, nie widziałem, gdzie strzeliła Chloe. No to cofamy czas i będziemy próbować.
Where do I aim?
Nie wiem, gdzie był ten strzał. Nie mam zielonego pojęcia. E, znowu nie widziałem. Mm. Tak to jest nagrywać w środku nocy, gdy moje zdolności są przytępione.
Where do I aim?
E, dół? Nie mam pojęcia.
Aim just a tad lower.
Będziemy próbować.
Ready to plink.
Ja nie widzę, gdzie ten strzał pada. Cofaj. Trudno, mamy cztery próby. E, góra.
Where do I aim?
Aim slightly above.
Right between the eyes.
Okej.
Watch out, Nathan. Now that is fun. Let's pump up the volume and find me another target. I want to get creative here.
Chloe, nie podoba mi się to.
Give me something to shoot, Max.
Mmm. Co my tutaj mamy do strzału? Obręcz, półka na narzędzia, beczka.
Hello?
I co?
Fine, since you won't play, I'm gonna shoot this barrel. Yawn. You see those fat bullet beats?
Mmm. Chloe. Ktoś tutaj zosta- zostanie postrzelony, ja to czuję. Ja to czuję, że coś tutaj się złego wydarzy. Co tu było?
Give me something to shoot, Max.
Monitor. Monitor, półka na narzędzia, obręcz. Strzel w tą obręcz, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Let's take out this wheel rim on your left.
Taking out the wheel rim now? Hell
Okej.
Nice shooting, Tech.
Now that's what I'm talking about.
Satisfied?
<laughs> Like, never? So I want one more uber cool trick shot.
How about using that junker for a target now?
Okay.
Dude, I need a target before I shoot.
Zderzak, opona, przednia szyba, zbiornik. Strzel w oponę.
Well, Max?
Strzel, nie wiem. W zderz... Nie, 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 nie. W zderzak spróbuj. No.
Okay, you're too busy to help, so I'm gonna kill the car bumper.
Dobra.
Jesus, I shot myself! Ah, I shot myself! Back up! Back up!
Stupid gun! Hold on, Chloe.
Mhm. Mia... Tak mi się wydawało, że coś takiego się tutaj stanie. Cofaj. Czas. W co strzelała Chloe? W zderzak. Chyba w zderzak.
Dude, I need a target before I shoot.
How about aiming for the left tire?
Tutaj strzelaj. W oponę.
Adios, spinning wheel of death.
Ups.
Uber cool.
Tak miało być?
I can't believe this is for reals. My best friend is a superhero! Now it's your turn to bust a cap.
No chyba nie. No chyba sobie żartujesz.
I don't know.
Max, your nose. Damn.
I don't feel so super.
Max!
Mm, czyli znów przenosimy się do wizji Max. A jednak nie. Cofanie czasu powoduje chyba problemy ze zdrowiem Max.
You freaked me out there. Do you feel any better now?
A little. Thanks for helping me. Just give me a minute.
Too much action for Arcadia?
Maybe not enough. This is kind of fun. Scary and stupid, but fun.
Let me know when you feel okay.
God, this power really messes with my head. Glad I feel normal again. I better go chat up Chloe.
No, zaczyna się robić nieciekawie. Trochę przerażająco. No dobra, no to rozmawiamy z Chloe.
Look at her. Chloe can even chill out playing with a gun.
Szalona dziewczyna. Porozmawiajmy z Chloe.
Okay. Looks like you're ready to lock and load.
I don't know about this.
Are you afraid of getting in trouble? Oh, boo-hoo, Max is afraid. I know you can handle this, and I'm here to guide you. Make me proud, sister.
Ups, mamy kłopoty.
Hey, it's Thelma and Louise. Or is it Bonnie and Clyde?
Excuse us, Frank.
Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Just like me at your age.
We're not anything alike, man.
We both need money. In fact, you need it so bad, you owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh?
You'll get your money.
Don't they all say that? You know, even when they're broke and acting tough? What are you hiding there, girlie? Let me see.
Where did you get that bracelet?
Spadaj, koleś.
A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now, and I...
That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet?
Calm yourself, all right? It was a gift.
No, it wasn't! You stole that shit! Give it to me right now, asshole!
You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch?
Please. Please step back.
You're kidding. Put that down.
Ups. Mamy kolejny wybór. Strzel, nie strzelaj. Mhm. Dobra, wybieramy pierwszą opcję. Będziemy cofać czas.
That is hilarious. Oh, man. I'll remember you, kid. I'll remember you almost shot me. And you'll wish I had no memory because I never forget. You have until Friday to pay me. Don't ever pull crap like this again. It'll be the last time you do. Try bullets next time, brainiacs.
Mhm.
Sorry.
You were awesome. Thanks for standing up for me. Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money.
I co, nie ma możliwości cofnięcia czasu? Nie, jest.
I almost shot this guy. And now he'll be more dangerous to Chloe and me.
Bo już się wystraszyłem, że to jest wybór, od którego nie ma odwrotu. Dobra, cofamy czas w takim razie. Mm, gdzie się tutaj szybciej cofało czas? Nie pamiętam tego. O, poszło. I tym razem spróbujemy nie strzelić. Mm. Dobra. Idziemy w takim razie do Chloe.
Are you ready to do this?
We should jet before...
We have plenty of time to do anything we want, whenever we want. Make me proud, sister.
Dobra, to możemy pominąć. I teraz dokonujemy wyboru nie strzelaj.
Come on, girlie. Shoot me. Ah, Christ. You're more like Abbott and Costello. Nice piece. I'll consider this interest on your loan. Thanks. You have until Friday to pay me, or I'll track you down with this interest. Have a good play, kids.
Mhm, czyli ten wybór sprawia, że Frank zabiera nam broń.
You really stood your ground.
I freaked. I don't like guns.
It'll be hard to keep Nathan off my ass. My step shit will have his other gun sealed in an electrified bunker by now.
Sorry, Chloe. I've never held a gun on a human being before. Not cool.
I know, Max. Really. I'm actually relieved it worked out this way instead. And there are more guns out there. Let's blow. My secret lair didn't feel secret today. At least Frank is gone. He won't fuck with us again. He just wants his money.
Mhm.
Man, Frank took Chloe's gun because of me.
Szczerze mówiąc, myślę, że to jest dobry pomysł, że Chloe nie ma już tej swojej broni.
Wowzer. Why did Frank have Rachel's bracelet? We need to talk about this later, but I better follow Chloe now.
No właśnie. No właśnie, ten gość miał bransoletkę od Rachel, którą też widzieliśmy w tej tajnej skrytce dziewczyn. No to co, musimy teraz wyjść ze złomowiska. Tędy czy nie tędy? Którędy poszła Chloe? Tu są tory. Ale gdzie poszła ta Rachel? E, Rachel, gdzie poszła Chloe? Tutaj jest Chloe.
Chloe's waiting to go for a walk.
We both need a timeout from here.
No okej, no to wychodzimy z wysypiska w takim razie.
I can't believe you basically gave him my gun. Here you go, Frank.
You can't keep getting mad at me, especially for stupid shit.
I'm not mad. It adds up in my mind as people letting me down. And I just liked having that gun, man.
Now you have me to protect you.
I'm just glad you were here.
Me too, I think. Chloe, why the hell are you hanging around scary losers like Frank? It's weird.
Let's take a break and I'll talk. Feels like a different world, huh? I wish we could stay forever.
Can we build another pirate fort and keep the world out?
We need a new secret hangout. At least Frank wouldn't find us. Are you okay, Max?
Mhm. No dobrze, czyli dziewczyny odpoczywają sobie tutaj na torach. Najlepsza miejscowa zawsze. Okolice torów kolejowych. Zawsze świetne miejsce na odpoczynek. E, dobra, ale dyskusję z Chloe myślę, że poprowadzimy sobie już następnym razem. Emocji na dzisiaj ze strzelaniem nam wystarczy. Także co, ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się już w kolejnym odcinku gry Life is Strange. Cześć!